Dziś zapraszam Was na tabliczkę treningową. Używacie też takich tabliczek? Tabliczka treningowa jest robiona po to, żeby sobie coś wypróbować, sprawdzić i potrenować. Nie możemy do sklepu Inspirello kupić tabliczek, które mają pięknie frezowane brzegi. Kiedyś mieliśmy w ofercie takie tabliczki, ale niestety firma, która nam je robiła, już nie istnieje. No i co z takim fantem zrobić? Pomyślałam, że spróbuję namalować piękne boczne frezy. Tabliczka to zazwyczaj finansowa tanioszka, więc nawet jeżeli coś troszkę nie wyjdzie, to nie szkoda. Malowane frezy ćwiczebne będą pasowały do każdego pudełka oraz do każdej pracy, bez względu na to, czy to jest praca letnia, jesienna czy zimowa. Przy okazji tej pracy można sobie poćwiczyć trzy elementy. Po pierwsze, domalowywanie tła gąbeczką. Oczywiście pędzlem też można, ale gąbeczką wygląda to dużo ładniej i można zrobić przepiękne przejścia, więc polecam. Pędzlem tak sobie, a gąbeczką naprawdę dużo ładniej. Druga sprawa to zawijasy konturówką. Dawno już nie robiłam ich w takiej ilości, a jeżeli coś by mi nie wyszło, to zamalowałabym wszystko w kolorze tła, a potem tylko delikatnie te zawijasy pobieliła. Myślę, że też by fajnie wyglądało. W tej pracy cieniowanie robi naprawdę dobrą robotę, bo cieniowałam zarówno obrazek, jak i frezowanie. Myślę, że bez tego to by była zupełnie inna praca. Często piszecie mi w komentarzach do filmów, że Wam cieniowanie nie wychodzi. Według mnie podstawą ładnego cieniowania jest porządny pędzel oraz bardzo dobra, dedykowana do cieniowania farba. Uważam, że niewłaściwym pędzlem w ogóle nie da się cieniować, a nieodpowiednia farba to także porażka, bo ważna jest zarówno pigmentacja, jak i gęstość farby. Gorąco namawiam Was do nauki cieniowania. Zrobiłam o tym specjalny film i pod wideo zostawię Wam link. Zobaczcie, to naprawdę nie jest trudne. Wystarczy trochę poćwiczyć. No to wracamy do mojego cieniowania, które ma wyglądać jak frezowanie boków. Żeby efekt był naprawdę 3D, potrzebne są dwa etapy. Po pierwsze, przeleciałam od zewnątrz na ciemno. I ten etap cieniowania ma takie samo natężenie na całym obwodzie deski. A teraz drugi etap, biała farba i cieniujemy od środka. Białym kolorem nie cieniuję już tak idealnie. Staram się zrobić intensywniej w tych miejscach, gdzie światło mogłoby się od krawędzi troszkę mocniej odbijać. Albo w tych miejscach, w których jeżeli chciałabym pobielić rameczkę pędzlem szczecinowym i białą farbą, farba siadłaby mi nieco mocniej. I ostatecznie mój malowany, nieprawdziwy frez prezentuje się tak.
A teraz malowanie ramki konturówką. W sumie to mogłam tutaj przykleić jakiś ładny wycisk z masy, ale pomyślałam, że ćwiczenia konturówką zawsze się przydadzą i nawet jeżeli coś wyjdzie słabo, to przecież to jest ramka treningowa i nie szkoda. Wspominałam wcześniej, że miałam jeszcze plan B na malowanie tych zawijasów, czyli odłożyłam sobie troszkę farby, którą malowałam tło i pomyślałam, że jak te zawijasy będą takie nie za zbytnie, to ja je zamaluję w kolorze tła, a potem troszkę pobielę. Będą delikatniejsze, ale wtedy niedociągnięcia już nie są tak widoczne. Machanie zawijasów konturówką także się przydaje, szczególnie w miejscach, gdzie nam coś nie wyjdzie i nie wiadomo, czym to zakryć. Wtedy wyciągam konturówkę i wszystko wygląda tak, jakby było zaplanowane. Film o malowaniu zawijasów konturówką także dla Was nagrałam i jak zwykle podłączę go pod tym wideo. Jeszcze tylko środek przemaluję lakierem błyszczącym, bo to zawsze elegancko wygląda i praca prawie gotowa. Prawie, bo ta rameczka z konturówki od środka obrazka wygląda jakoś nie najlepiej, więc pomyślałam, że zakleję ją perełkami. Perełki do tej pracy świetnie pasują, a zakryją to, co uważam, że mi nie wyszło. I jeszcze tylko dowiążę chwościk i ćwiczebną tabliczkę uważam za gotową. Zastanawiam się, jak oceniacie ten namalowany frez, bo przyznam, że jak na pierwszy raz uważam, że wyszedł mi całkiem ok. Pod wideo jak zwykle podłączę Wam linki do produktów, których używałam w filmie. Najważniejsze do cieniowania to użyć dobrego, skośnego pędzelka i farb. Ja zawsze używam farb od Stamperii i to jest seria Allegro. W opisie wideo szukajcie także filmów jak malować konturówką i jak cieniować. Do zobaczenia.